Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny haul zakupowy tylko z Lidla za kwotę około pięćset siedemdziesiąt złotych i już Wam pokazuję. Zgrzewka coli Lidlowej, mąż do pracy bierze, zgrzewka mleka trzy i dwa procent w promocji było po złoty osiemdziesiąt pięć z aplikacją Lidl. Ogółem mieliśmy prawie sześćdziesiąt złotych rabatu, także super. I tutaj trzynaście y, tych mm, talenciaków dostaliśmy, bo zawsze y, są pytania, ile talenciaków. Także trzynaście talenciaków. Odkładam je na bok, chłopcy zaniosą do szkoły. I już Wam pokazuję, co tutaj się mieści. Serek bieluch naturalny, szczypiorek, ser salami. Tutaj wzięłam taką herbatę liściastą z owocami leśnymi, jakimiś tam jagodami i tak dalej. Tutaj serek truskawkowy z krówką. Tu na przecenie wzięłam pastę z makreli wędzonej. pięć bułeczek kajzerek. Yy, dzisiaj już jest późno, a nie mam nic yy, takiego na obiad, więc wzięłam oczywiście dla złośliwców yy, w komentarzu. Tak, wzięłam gotowy taki obiad, z tego względu, żeby nie jeść kanapek, tylko zjeść coś jednak ciepłego. I tutaj wzięłam jakieś penne z kurczakiem w sosie w stylu włoskim. Dalej tu chłopcy wzięli kotlet mielony z buraczkami i kotlet de volaille z marchewką i groszkiem. Tutaj wzięłam herbatę z Dilmah, wiśnia i migdały. Ja już raz wypiłam tą herbatę i była przepyszna i znowu sobie wzięłam, jak widziałam w sklepie. Była bardzo smaczna. Dalej tutaj Artur sobie wziął takie pierniki w czekoladzie mlecznej. Tutaj jakiś taki pudding duo, smak czekolada wanilia. Coś takie a la serduszka, tylko mniejsze. No, pierwszy raz y, pojawiły się w Lidlu i wzięli na spróbowanie. Tutaj mąż wziął sobie śledzie gryfińskie.
Tutaj y, jakieś nuggetsy i w środku nadziewane jeszcze serem. Chłopcy zobaczyli, chcieli spróbować takie coś innego. Dalej tutaj wzięłam sticksy. Ostatnio kupiłam tą wersję czerwoną i chłopakom bardzo posmakowało. Czerwona to jest wersja czekolady deserowej i była też niebieska dzisiaj. To jest czekoladą mleczną, mleczną, przepraszam. Także posmakowało. Oczywiście twaróg z Bychawy, ulubiony, ukochany. U mnie tego sera białego idzie naprawdę bardzo dużo. Czy to do obiadu, czy to na kanapki, czy tak właśnie ze szczypiorkiem sobie zrobić taki twarożek. No po prostu ja uwielbiam. Tu mąż wziął sobie jakiś łosoś atlantycki bio z przeceny. Naturalna wersja. Tutaj ja wzięłam taki pieczeń a la rzymska z serem. Uwielbiam ją. Cztery plasterki takie grubsze są, no ale na kanapkę ja uwielbiam coś takiego jeść. Wzięłam. Były inne jeszcze wersje. Tutaj Wiktorek sobie wziął takie mini klopsiki zwykłe, wieprzowe z ziołami. Ja wzięłam parówki z szynki dla dzieci. Tutaj mąż wziął jakiś pasztet drobiowy, edycja limitowana. Uwielbiamy te pasztety z puszki. I nie tylko ze słoika, ten taki zwykły, tradycyjny pasztet mazowiecki też uwielbiamy. Tu szynka wieprzowa z przeceny. I tu jeszcze jedna. Ale ta nie ma nalepki. Um, nie wiem. To y, wzięłam normalnie szynkę. Tutaj y, mięso mielone wieprzowe ze schabu. Z przeceny. Oczywiście męża parówki. No i siatka jedna z głowy. Następna mamy tutaj jaja od kury zielononóżki. Z aplikacją Lidl było minus pięćdziesiąt procent na jednym opakowaniu i tylko jedno opakowanie, także wzięłam. Serek czekoladowy z krówką. Musy owocowe dla dzieci do szkoły. I tu mamy jakieś tropikalne ananasowe, mango, tu jakieś brzoskwinia i mango z jabłkiem, gujawa z jabłkiem. I wiadomo, to jest sto procent owoców bez dodatku cukru, czyli po prostu nie są dodatkowo słodzone takim zwykłym cukrem, tylko cukier, który jest w owocach. Tu bananowo, jabłko.
Yy, banan, jabłko, wiśnia. A też była promocja, jak się weźmie trzy sztuki, to po trzy złote jest za taki mus. Ananas, jabłko, gujawa, jabłko. Tutaj wziął sobie Artur jakieś same jabłko od Tymbarka. No, Artur też sobie wziął Kinder Bueno White trzy razy. Tutaj mini lizaki Chupa Chups. A tu jeszcze są musy. Jagoda i jabłko. Mango jabłko. I banan jabłko. Sporo tych musów. Tu jeszcze jedno jabłko z Tymbarka. Papier toaletowy nawilżany. W promocji było przy dwóch sztukach, także wersja aloesowa i wersja sensitive. Tu żelki o smaku coli. Znicze już się zaczęły, także tutaj wzięłam takie dwie zgrzewki zniczy. Teraz na razie jest też wybór, także wzięliśmy. Jeszcze się dokupi stopniowo. Tutaj chłopcy sobie wzięli takie naklejki, złoty siedemdziesiąt. Tutaj Artur wziął wersję taką morską, a Wiktor zwierzątka takie afrykańskie, można powiedzieć. To złoty siedemdziesiąt. Dalej z przeceny filet z piersi kurczaka. Promocja była na masło przy trzech kostkach z aplikacją Lidl. Dalej tutaj kolejna pierś z indyka na przecenie. Dwa razy wzięłam. Promocja też była na wędlinę Peacock w tej wersji X X L po dwieście pięćdziesiąt gram. Było dwa plus jeden, także wzięłam trzy różne rodzaje. Tu jest hub z wiśnią wędzony, szynka gotowana i polędwicę sopocką. Tu jeszcze jeden filet piersi kurczaka na przecenie. Tutaj wzięłam taki boczek wędzony surowy na bekon. Ogórki, banany, jabłka i yy, wzięłam więcej, były po trzy złote za kilogram i zrobię też szarlotkę. Yy, tak, czasami yy, piekę sama ciasto, jakby ktoś tutaj mi ostatnio zarzucił, że sama upiecz. Z tym, że ja piekę ciasto wtedy, kiedy wiem, że spodziewam się gości i wiem, że mi to ciasto pójdzie, bo tak to yy, upiec całą blachę, a yy, I jem ciasto tylko ja i, i Wiktorek, więc no później tygodniami jemy to ciasto, także czasami kupuję, jak nam się zachce, yy, po prostu w sklepie taki kawałeczek ciasta. Więc to tyle takie gwoli wyjaśnienia. Pomarańcze. No i siatka pusta. I ostatnia została. I tutaj mamy tak. Herbata. Wersja z marakują, totali z ciasta. I tutaj Love Blossom. To też jakaś chyba brzoskwinka z czymś tam. Dobrze, miks sałat klasyczny. Dalej tutaj mam jogurt naturalny. Będzie jeszcze jedno opakowanie. Tutaj trzy bułeczki takie z ziarnami. Dwa cebularze. Jeszcze jeden jogurt naturalny. Tutaj sok tłoczony, sto procent jabłko, naturalnie mętny. Promocja była na olej z aplikacją jeden plus jeden, także wzięłam dwa oleje wyśmienite. I też w promocji był olej wielkopolski, jedenaście złotych za dwa litry. Także wzięłam. No i chłopcy wzięli sobie po kubusiu Water, bo oczywiście kubusie z Pokemonami. Także tu wersja pitaja i malina. A druga wersja z psajdakiem, mm, pomarańcza i mango. Także tak się przedstawiają zakupy za te pięćset siedemdziesiąt złotych, tak jak Wam mówiłam. Także napiszcie mi w komentarzach, czy widać tą kwotę, czy nie. A ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!